Więcej swoich pysznych burgerów po tym, jak was okradliśmy?
Tak, w bazie każdy jest mile widziany. Przynajmniej póki ransomware nie wyłączy nam systemu. Do tego czasu starajcie się nie kraść i czujcie się jak u siebie w domu. Aktualizacja, jeśli szybko nie znajdziemy supercennego skarbu, ransomware zeżre nam pliki. W skrócie, to nas zabije. Dlatego wezwałam naszego najlepszego łamacza kodów, żeby zaprowadził nas do skarbu, który, bądźmy szczerzy, nie istnieje. Jesteśmy skończeni, to moja wina, bardzo mi przykro.
Wzruszyła mnie twoja historia. Sokole oko, prowadź.
Świetnie! To tutaj mamy kopać?
Kopać? Co? Nie, nie!
Nie? To po co nas posłałaś?
A ta notatka, którą wysłałeś, to co? Po rozszyfrowaniu okazało się, że to zestaw współrzędnych i wskazówka. Cytuję. Zapalcie lampy tak, by wszyscy widzieli, a skarb znajdziecie, gdzieście znaleźć go mieli.
Lampy. Hmm. Sprawdźmy te współrzędne i zobaczmy, co tam znajdziemy.